Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Plusy i minusy moich pomieszczeń. Nastąpiła tutaj samoobsługa. Na śniadanie dzisiaj mamy żelki. Tak? Smaczne?
To. Może trochę. Nie. Weź. To, tata, weź.
No, dla taty. Tata.
No i
Nie wiem, czy to się nagrało.
dzięki. Dobra. Pierwszy poranek. Wstaliśmy o 6, teraz mamy jakąś 7. Franek coś już wcina. Śniadanko. Co mamy na śniadanko, mama?
Na śniadanko mamy kaczkę w pomarańczach. Nie no, szparagi mamy.
Kaczkę w oręce.
Szparagi i kanapeczki z serkiem.
Nie,
O nie, Franek, o nie.
O nie, i kanapkę z trawą.
Kanapka z trawą. A tutaj taki piękny plac zabaw. Dużo atrakcji.
Chodź, idziemy. Do busa.
Tam jest bus. Tam bus.
Gdzie jest bus?
nie ma.
No idź poszukaj.
Tam jest dalej.
Nie, Franek. To jest głupi pomysł, z kluczykiem robić to taty.
Rafał, nie uważasz, że się ubrałam pod kolor samochodu?
A, faktycznie.
Tym razem będzie łatwiej. Jedziemy do miejscowości Hallstatt. Tam na pokładzie Franek znowu śpi.
Od naszej miejscówki, gdzie spaliśmy, a do tej miejscowości Hallstatt mamy jakieś tam 50 minut przez Alpy. No widoki są zapierające dech w piersiach. Może Kasia zaraz pokaże, jak to wygląda. Akurat teraz słaby moment do pokazywania, ale naprawdę jest pięknie. Temperatura jest 25. Cieplutko. Prawdziwe wakacje.
Jesteśmy w Hallstatt. Franek już ma loda.
Nie? Nie dajesz? Nie chcę kasy.
Jesteśmy na głównym rynku Hallstatt. Bardzo ładnie tutaj jest, ale dosyć ciasno i dużo ludzi. Dzisiaj jest niedziela, więc mamy utrudnione zwiedzanie. Dotarliśmy właśnie do miejsca, które było inspiracją do naszej podróży. Tapeta z telewizora.
Mama.
Jak ci się, Rafał, podoba?
Bardzo. Bardzo.
Franek by chciał pyk, pyk wyjść, tak? A co ty masz na nogach? Buty?
Dobra.
Chwaliłeś się dzisiaj butami, tak?
To zrób nam ujęcie jeszcze stamtąd, co? Gorąco, nie, Franek? No.
Franek sobie zażyczył zupę. Więc co robimy? Gotujemy makaron. Na jakimś dziwnym parkingu. A Franek biega. Misia na makaron.
Misio, am, am, am. I Franek. Najedzony? Czy jeszcze trochę? Misia? Am, am, am.
Jakiego misia? Sprzed nosa mu zabrałeś.
Masz. Zupa.
Mydełko. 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 Mydełko.
Jesteśmy na miejscu kolejnego noclegu. Tym razem Rafał wybierał miejscówkę. Jest przepięknie.
I co ważne, też nie ma komarów, a woda jest.
Niestety nie można się kąpać.
Komarów nie ma.
Tu nie ma komarów.
Robalów nie ma, masz rację, Franiu, nie ma robalów. Podoba ci się?
Komarów.
Nie ma komarów. Nie ma komarów. Franek?
Nie tata.
Tata ci ucieka?
Tata.
Co tam? Gonisz tatę? Siadaj sobie.
Zmęczył się nasz Franeczek.
Czekaj, jednak dziabnęło.
Komar.